Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Ja nazywam się Weronika Gucman i dzisiaj zacznę tak. Jeśli czujecie niepokój, jeśli czujecie lęk, jeśli czujecie gniew, złość, frustrację, jeśli czujecie, że spada i obniża się wasz nastrój, jeśli macie problemy z nadciśnieniem, jeśli macie problemy z zasypianiem, jeśli potrzebujecie więcej relaksu, regeneracji, odpoczynku, jeśli chcecie lepiej spać, jeśli chcecie poprawić swoją pamięć i koncentrację, to powiem Wam dzisiaj, czego wystarczy nam wszystkim, żeby zrobić jeden raz w tygodniu przez 20-30 minut, jeden raz w tygodniu, aby obniżyć kortyzol, pamiętacie co to jest kortyzol, hormon stresu, nawet do 16%, aby obniżyć biomarkery stresu, aby podwyższyć produkcję i aktywację komórek, które wyniszczają nasze komórki nowotworowe, nawet do 50%, komórki Natural Killers, 20-30 minut jeden raz w tygodniu. Zobaczcie, gdzie ja jestem. Tak, kochani, spacer w lesie. 20-30 minut dziennie. Wszystkie badania, tysiące badań, które zostały przeprowadzone na świecie, właśnie mówią o tym, żebyśmy raz w tygodniu wyszli do lasu. Bez telefonu, bez zegarka, bez słuchawek, bez rozpraszaczy, z koncentracją na tym, że jesteśmy w lesie, na powietrzu, na zapachu, na dźwiękach, na wszystkim, co nas otacza. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ niektóre gatunki drzew, iglastych najczęściej, to są sosny, świerki, jodły, wytwarzają specjalne olejki, nazywają się bodajże fitoncydy, ale przepraszam, jeśli się pomyliłam. I kiedy przebywamy w lesie przez te 20-30 minut wśród właśnie iglastych drzew, wdychamy te olejki, wprowadzamy je przez układ oddechowy do naszego ciała i następuje właśnie regeneracja, produkcja tych komórek, które zwalczają komórki nowotworowe, zasila się cały nasz organizm, a las w ogóle człowiekowi z takiego poziomu całkiem biologicznego kojarzy się z bardzo przyjaznym środowiskiem. Środowiskiem naturalnym dla człowieka, w którym występowało pożywienie i woda, które stanowiło schronienie dawno, dawno temu. Nasz organizm integruje to wszystko, przetwarza po swojemu i daje od razu sygnał do mózgu. Daje od razu poprzez mózg sygnał do naszego układu nerwowego, do przywspółczulnej części układu nerwowego. Chcemy mieć Jeszcze o kortyzolu teraz mi się przypomniało. Kortyzol, słuchajcie, jest naturalnie produkowany w części porannej naszego dnia. Czyli wtedy, kiedy zaczynamy dzień, mamy gotowość do działania, do tak zwanej walki, do kreacji. Ten kortyzol jest nam potrzebny do tego, żeby działać i robić. Ale kiedy zbliżamy się do wieczora, to w naturalny sposób, w rytmie dobowym ten kortyzol nam powinien spadać. A kiedy my jesteśmy cały dzień zestresowani, pobudzeni, w ciągłym takim napięciu, w ciągłym oczekiwaniu na coś, że coś ma się wydarzyć, a jeszcze mamy coś do zrobienia, to cały czas idzie sygnał do mózgu i do układu nerwowego, do tego, że jesteśmy w trakcie walki, tak, ja mówię z poziomu biologicznego, walki, przygotowani do robienia czegoś. I nie ma szans na dobry sen, nie ma szans na wyciszenie, relaks i regenerację. Więc idealnie byłoby, gdybyśmy mogli sobie właśnie w taki trudny dzień, kiedy czujemy dużo napięcia, kiedy czujemy, że spada nam, obniża się ten nastrój, kiedy czujemy gniew, frustrację, żeby wyjść do lasu, zostawić telefon, zostawić wszystko, zabrać partnerkę, partnera lub dzieci i wyjść sobie na 20-30 minut do lasu. Zrobić głęboki wdech i wydech. I zatrzymać się na chwilę, powąchać, poprzyglądać się drzewom i mieć świadomość, że to jest lecznicze. Las jest leczniczy. Las jest absolutnie nieoceniony w walce z obniżonym nastrojem. Absolutnie nieoceniony. Więc ja Was gorąco, kochani, zachęcam do tego, żeby sprawdzić i pozwolić sobie na jeden raz w tygodniu spaceru przez 20-30 minut. Niewyobrażalne korzyści. Niewyobrażalne na wielu płaszczyznach. Ja sobie teraz powędruję dalej przez ten las, w ciszy pozachwycam się zapachami i wszystkim, co mnie tu otacza.